Hej, witajcie. W tym filmie mm, temat nakolanników. Yy, ja zakupiłem sobie właśnie nakolanniki marki TOUGHBUILT, yy, amerykańskiego producenta między innymi nakolanników. Yy, zakup u naszego polskiego dystrybutora na, do ogarnięcia na stronie hardworker kropka p l. Ok, tyle informacji takich ogólnych. A i może na temat budowy. Znaczy tak, ogólnie ja sobie kupiłem yy, nakolannik z nakładką żelową, znaczy z, na, z wkładką żelową, nakładką silikonową sobie. Yy, występują również nakładki plastikowe, stabilizująca yy, i w bazy powiedzmy piankowej żelowe, no nie? System modułowy i fajny temat, bo można sobie kupić każdą jakby część nakolannika z osobna, dopasować pod siebie, mieć, nie wiem, tak jak ja mam na przykład dwa rodzaje nakładek, ale jeden nakolannik, nie? Jedną bazę do wymiany. No jest to takie modułowe. Fajne to jest, naprawdę to jest dobry pomysł, uważam, i mm, fajnie się to będzie sprawdzało, mam nadzieję. Dobra. Po kolei na temat budowy. Nakładka silikonowa u mnie. W ogóle to jeszcze tak na szybciutko, bo tam na stronie sobie ogarniecie, ale to wygląda w ten sposób, no nie? Te nakładki i ta baza. Dobra. Silikon yy, grubości gdzieś trzech milimetrów. Całość jest mocowana do nakolannika na trzech napach, bardzo konkretnych. Yy, sama nakładka, no to jest, to jest też yy, sensownie wykonana w ogóle. No, wszystko jest fajnie zrobione, powiem szczerze, że produkt jest bardzo wysokiej jakości. Yy, nie ma tutaj żadnych, yy, nie mam zastrzeżeń do niczego, jak na razie. Dwie godziny w tym pracowałem, w nakładkach stabilizujących, no i jest na razie, jak na razie, no to jest rewelacja. Yy, dobra, budowa dalej tego. Yy, pff, jakieś tam meteczki są z jednej, z drugiej strony. Yy, no i to jest, to jest tylko ta nakładka, więc ona jeszcze występuje plastikowa, jakby ktoś potrzebował. Sam nakolannik, sama baza. Ja mam akurat żelową. W środku mamy tą wyściółkę, znaczy tą, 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 tą wstawkę tam gdzieś żelową, no i jest informacja, że to jest gel fit, gel fit, nakolannik prawy. Jak jesteśmy z tyłu, no to od razu jest bardzo szeroki pas, jeden pasek i uważam, to jest bardzo dobry pomysł, bez sensu te dodatkowe jakieś tam gumki, które tylko gniotą pod kolanem. Szeroki pasek neoprenowy i on jest zapinany na bardzo mocną rzepę, cztery i pół centymetra szerokości. Dodatkowo mamy taką pętelkę, za którą można sobie to otwierać, nie? Czy tam ściągać te nakolanniki. Fajny temat. Z przodu jest kordura, jakaś konkretna, sensowna, bo to od razu czuć i widać. No i metka. No nie? W tym można też pracować, wiadomo, gdzieś tam na podłogach czystych i tak dalej, przy jakichś montażach gniazdek, nie wiem, listew, no, przy wykończeniówce na przykład. Tak jak ja akurat to widzę, nie? No to w takim nakolanniku e, na spokojnie. Z wkładkami, ja sobie wkładki wziąłem z myślą o pracach na przykład na, nie wiem, płytkach do fugowania, no nie? Jak będę fugował, no to taki nakolannik będę mógł bardzo łatwo i szybko wyczyścić. No i nakładka stabilizująca, jak tam cały dzień się klęczy, no to, no to będzie pomagać. Ale to o tym za chwilę opowiem, bo jest naprawdę fajna. Dobra, no i tutaj co jeszcze jest? Lamówka, tak jak tam w większości nakolanników, z takiego paska parcianego, dość grubego. I tyle. Produkt jest bardzo fajny. Ogólnie nakolannik jest dość duży, on fajnie obejmuje kolano, no i jest, jest też dość, dość długi i jest bardzo wyraźnie zaznaczone to miejsce, w którym to kolano ma się znajdować, przez co to jest bardzo wygodne. Ok, sama nakładka, budowa samej nakładki stabilizującej. No, wygląda kosmicznie, to powiem od razu, jak, jak je zobaczyłem, no to, no to, to kurczę, zwariowałem na, <laughs> na ich punkcie, bo powiem szczerze, ostatnie dwa dni yy, płytkowałem i moje kolana no, wysiadły prawie, <laughs> kurde, tak mnie bolą, że, że szok. A miałem nakolanniki Rubiego, yy, nakolanniki Rubiego, które to są dobre nakolanniki moim zdaniem. No ale, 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 ale chyba się już znacznie zużyły. Dobra, zobaczymy te. No ja będę komentował, będą jakieś filmy jeszcze o moich pracach, może jakieś tam przy płytkowaniu zrobię, to sobie zobaczycie, jak to przy pracy wygląda jeszcze, nie? Jak to tam się zachowuje, może to będzie na drugim kanale, yy, który tam prowadzę też. Dobra, yy, okej, po kolei budowa tego, tej nakładki stabilizującej. Czarny plastik, przynitowany do plastiku żółtego. Bardzo ładnie to jest wykonane, wysokiej jakości, fajnie, fajne odlewy, yy, wysokiej jakości tworzywa, no jest ok. Meteczki jak zwykle na, na tych nakładkach po obu stronach. Nity, te nity troszkę się ruszają, no ale przez to, że to jest bardzo sztywne, żeby to tam idealnie pasowało, no to, to delikatny luz mają te, te znaczy napy, nie? Kapselki. Ok, no i z przodu y, wydaje się, że to jest guma, taka bardzo, bardzo twarda, ale guma. Y, no i meteczka też jakaś tam się pojawia, jakiś napisik, nie?
Dobra, e, wymiar samej tej podstawy piętnaście centymetrów szerokości. To już Wam obrazuje, jakie to jest stabilne. Na dwadzieścia trzy i tam parę milimetrów dosłownie. Yy, rewelacja. Klęczy się w tym super. Bardzo wygodne i bardzo istotna sprawa również. Podpierają kawałeczek pod kolanem piszczeli w tej nakładce stabilizującej. No to jest, yy, nie wiem, ja innych takich nie, nigdy nie, nie, nie używałem, w ogóle nawet podobnych do tego nie, nie widziałem. Yy, I komfort yy, pracy w tym jest bardzo duży. Wiadomo, no czuć tam, że są spodnie, że to się tam coś zmarszczyło, że z tyłu yy, te spodnie są zmarszczone, coś tam gniecie i tak dalej, bo to jest nakolannik na, yy, nakładany na spodnie, tak? Yy, ja nie, no nie lubię, no, no nie wiem, no nie, nie leżą mi te wkładki do spodni z tego względu, że yy, zawsze gdzieś tam jak sobie klękam, to, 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 to mi się klęknie krzywo. No może ja też wkładki jakieś tam miałem bardziej podstawowe, natomiast też mnie denerwuje, jak chodzę cały dzień z tym. Nakolanniki, no to ja używam w momencie, kiedy potrzebuję nakolanników, yy, a no zobaczymy, może, może kiedyś jakieś wkładki lepsze kupię, to też zrobię jakiś film yy, o tym. Dobra. Yy, no to co, tak to wygląda. Yy, u polskiego dystrybutora zakupione na stronie hardworker kropka p l i myślę, że to tam do ogarnięcia jest. Bardzo fajne zdjęcia mają w ogóle. Widać bardzo dużo szczegółów i detali na tych zdjęciach, więc, więc myślę, że tam sobie informacje pełne znajdziecie. No ja już <laughs> pas monterski kupiłem niedawno, więc, więc pewnie sobie nie sprawię. Natomiast świetne pasy monterskie mają. To jak tam ktoś używa na okrągło, to, to, to warto sobie ogarnąć temat, bo są po prostu genialne. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Życzę Wam miłej pracy. Komentujcie śmiało na temat nakolanników pod filmem. Zapraszam do innych moich filmów. Trzymajcie się. Hej.